Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii, serii Wiejskie Przygody, sezon drugi, odcinek drugi. I jak wiecie, widzicie, jedziemy Ursusem sześćdziesiątką. Poza odcinkiem kupiłem za sto pięćdziesiąt tłumnik taki. Oto, taki, żeby tylko działał. I żebym już trochę porobił tego i się wy, wy, wybrudził już cały. Ale chociaż można było odpalić jakoś ją już, żeby to jakoś wyglądało. To kupiłem za sto pięćdziesiąt złotych taki pierwszy lepszy tłumnik. Może będzie wymieniany przy remoncie całego ciągnika, ale to się zobaczy. Przed odcinkiem zgrabiłem już cosik i jako przyczepałem całe pole i zgrabiłem. I w dzisiejszym odcinku będzie, jak widzicie, grabienie i będzie prasowanie tych bel. Może jak się uda, to też coś pozbieramy już. I co? Wy zostawcie łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, komentarzem, e, hashtag e, grabienie lub prasowanie, to przypnę wam serduszko. Wpadajcie także do chłopaków, czyli do Kryspina, do TheTomsonka, do Furriego, do Wasyla, e, jak i na kanał T K T. Mm, T K T, Team, na Discorda to mówiłem, na TikToka was zapraszam serdecznie, mm, bo lecimy tam po pięćset obserwujących, a na YouTubie też po pięćset, tylko do, na YouTubie do, po pięćset jest bliżej niż na TikToku, bo na TikToku mamy dwieście, niecałe trzysta na sysa, tu nas jest ponad czterysta siedemdziesiąt, dokładnie czterysta siedemdziesiąt pięć. I tego. I co? Zostawiajcie łapeczkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i wiecie sami, co tam trzeba robić. Może live jakieś będą za jakiś czas, ale to się wszystko zobaczy. Na razie trzeba poogarniać odcinki, robot, z robotą się odrobić i wtedy będzie można odpalać live'y. Przed odcinkiem tu to jakby zgrabiłem dookoła, żeby się lepiej grabiło mi na odcinku, bo przed odcinkiem takie to było wku-, wkurzanie się z tym, z tą zgrabiareczką. <laughs> To przestawiałem ją teraz na zgrabianie, bo wcześniej była ustawiona na przetrząsanie. To, żem takiej nerwicy dostawał, że prędzej kupimy przetrząsałkę. I możliwe, że w następny, na nowy sezon będzie kupno nowego pługa, bo ten jak kupiłem za grosze, mówię, takie grosze, grosze po znajomości kupowałem go, to byłem przygotowany, że M F mi może to pociągnie albo sześćdziesiątka. No ale boję się, że możesz M F nie dawać rady, bo nie wiem, czy sześćdziesiątką się wyrobimy do po żniwach, czy będzie już gotowa, czy na razie nie będzie tak. Ale to wszystko się zobaczy w swoim czasie. I ten pług na pewno nie będziemy go sprzedawać, na pewno zostanie, tylko kupimy jakiś mniejszy pług typu Unii Grudziądz na małych skibach czwórkę, żeby mm, Żeby tego, żeby miało co pociągnąć, a jak się kupi większy ciągnik może albo y, da się przód, przedni napęd do sześćdziesiątki, to tego, to pójdzie. Wtedy może to, ten pług do, do pracy. Ale jak na razie orka dopiero może teraz było orane, przed, przed tym była orka, temu oranie dopiero za chyba sezon lub dwa będzie trzeba. Temu na razie chodzi o orkę, to ja się nie śpieszę tam. No, tak w innych momentach ładnie tego. Ładnie było, ładnie sypła trawa. Jako taki ładny był pokos, a w innych momentach nawet tego pokosu nie widać. Takie pustki mówiąc, no ale jeździmy. Zgrabianie idzie fajnie. M F pójdzie do tego, do prasy, a siuntkę zapniemy do wideł na tył i pozwozimy z to. Tylko teraz myślę, gdzie układać te belki, bo tu mam z zeszłego sezonu tu jakby pod oborą. Ale tak raz po tym poleję, raz nie temu co chwilę trzeba to przekręcać i suszyć. To takie już siano, takie ładne siano to już nie jest. I temu myślę, gdzie by to dać, bo kombajn stoi, tu, tu jest zajęte. Jedynie przydałoby się jakaś <laughs> kolejna wiatka, ale to <laughs> nie wiem, gdzie by to stanęło. A może jak będzie kiedyś pojedziemy do lasu, z drewna trochę na tego, to może z desek jakieś drewno się weźmie, sprzeda i deski, i z jakiejś deski się kupi, zbuduje się jakąś wiatkę małą, ale to zobaczy się. Na razie trzeba zaposiać zboża i obrobić się w polu, żeby coś kombinować o robocie w lesie lub coś. Opa, cofiemy, jaka hałda się zrobiła. Opa, opuścimy i przegarniemy to. Gdzie idzie? Napiszcie tam, jak wam dzień mija. Co, co dzisiaj porabialiście. Bo ja dzisiaj sobie jeździłem ciągnikiem w transporcie. Jako pasażer oczywiście, nie jako kierowca. <laughs> Opa. Opa, cofiemy. Opa, to już chyba pójdzie w jeden pokos. Uj, tu do grabia. Tu idzie. No, to zrobimy już chyba w jeden pokos. Albo tu będzie trzeba to poprawić, nie wiem. No, będzie trzeba chyba poprawić, bo tu, tu mi chyta tak jako chyta, a tu się robi szerzej. Temu przejedziemy ten pokos jeszcze raz i go poprawimy.
Ale się tu nawajchuję w tej sześćdziesiątce. Sprzęgła nawyciskam. No, nie tak jak ci inni mają te nowe John Deere, gdzie to są te automaty. Ja się tu siuntka to jest porządny ciągnik. Jak ją odremontujemy, to to zobaczycie, widzowie. To będzie ciągnik, to będzie lepsze od tych Fendtów i tego innego tam badziestwa niemieckiego, zagranicznego. Tylko polska moc, widzowie. Tylko polska moc. Opa. Lecimy odstawić ją. Opa, przelecimy. Hamulc. Ła. A że myślę, że mam takie dobre hamulce. Tu gwiazdę prawie zepsułem. Na tej stercie obornika. Tu tak ciasno się już zrobiło, mówiąc. W tym przejeździe. Tu odepniemy pod y, tym. Pyk, to trzeba od boczku. Opa, pyk. Odpięte. I od razu zapniemy sobie widełki. Oła, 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 moja, moje, ale bym czepło. Może to nie okno, bo oknem tego szyby przed nim szybą wyleciał. I... Okej, opuścimy. Ła! Opsa. Tu... Nie, podjechać trzeba do przodu. Pas zagaszone. Opa, siadamy do M F-a. Mamy trzydzieści stopni, jest ładnie. Cieplutko. Opa, cofiemy. A, jeszcze pozwólcie, otworzymy sobie dolną szybę. Żeby tu nie było za ciepło w tym ciągniku. A da się to u góry podnieść? Czekajcie. Ła. Od razu lepiej. Od razu będziemy mieć tu przewiew. Nie będzie trzeba drzwi otwierać. Opsa. No, ten M F też już trochę u mnie jest, bo to jest pierwszy ciągnik z gospodarstwa. Wcześniej był Esiok, później ten M F. Nie, były dwa Esioki, M F, ten dwa pięć pięć i kupiłem tą sześćdziesiątkę, co <laughs> nie bez niczego, co jest, jak widzicie. Opa, pyk.
Opa, zbierzemy to, co mi na drogę wyszło. Opsa. O, widzę, że M F tam już przez to, że ma jakieś lata, to już tak jakby nie chce chodzić zbyt. Ma problemy z lekkimi rzeczami. Jestem ciekaw, jak to pójdzie w polu. Mm. Opa. Ma już ciężko tak nawet. Tak. Opa, na tym wałku jak ma odpalony, to już się męczy, jak widzicie. Opa. Hopsa. Opa. Ładny zestaw opór se załączymy. Bele robimy sto dwadzieścia pięć. Ła. O, podbieracz idzie pełną parą. Opsa. Tutaj trzeba przy miedzę teraz zabrać. Możemy jak grabił, to żebym na miedzę wy-, przy czepaniu na miedzę żebym wywalił i przy grabieniu to możemy tak to zmiótł z tej miedzy tak, żeby to tylko jakoś złapać. No. Zebrane jest to z miedzy i wjeżdżamy w pokos. Opa, full. Łe, do tyłu, masej, łe, cofaj. Łe, że on coś zahaczył. A nie, bo w belkę żem uderzył. I się chyba Franca toczy. No to nic. <laughs> Lecimy dalej. A w tym masę już strzela wszystko. Że czasami strach nim robić. Opa, tutaj. A ta belka gdzie? A, stanęła. Git. Opuścimy. I tu poprzeczniaka sobie tego zbierzemy. Opa, cofiemy.
Teraz trzeba tu wjechać i cofniemy i zbierzemy resztkę. Opa, pyk. Tak. Podbierasz do góry i tu trzeba cofnąć. Wiedzę. No ten M F to musi się zastanawiać, kiedy chce ruszyć. Opa, fula mamy. Trzeba cofnąć. Opa, pak. Wjedziemy sobie w ten tu przejazd, a to się później zbierze. No trochę tej zabawy z tym jest, z tym prasowaniem. Prasuję, prasuję, to można jechać. Opa, belka się już nam jakaś taka powoli tworzy w tej komorze. Mm, tu wjedziemy. Opuszczamy. Cofnij, że cofaj, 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 cofaj.
Opa. Jedziemy. Aż chyba się za tego. Nie wiem czemu, ale teraz tak patrzę się. A ja przecież nagrywam i tak siedzę cicho i cicho. Zamiast coś mówić. Się skupiłem też na tym prasowaniu, żeby to chociaż jakoś prasować, żebym zapomniał się odzywać. Taka cisza nastała. <laughs> Jedźże. Opsa. I lecimy ostatni przejazd i będziemy zbierać. Mamy cztery belki, tu będzie piąta, nie wiem czy będzie w ogóle. Ale tam sześć, to cztery, to mamy dziesięć belek na ten sezon z pierwszego pokosu. Drugi pokos to myślę, żeby owinąć może na sprzedaż trochę. Może tłumiaka zbierzemy i tego tu, tu może będzie full. Tu wyjdzie nam ta belka jedna jeszcze. O, wyszła. Opsa, zjeżdżamy M F M na gospę. Opa, przejdzie, przejdzie. Łe, o co żem zawadził, a nie dotknął niczego. Opa, zagasimy. Wysiądziemy. A, koguta zgasimy. Opsa. I idziemy do siątki. Opa, wskakujemy. Widły do góry. Opsa. I cofiemy.
Opa. I weźmiemy to, ułożymy na razie tutaj z przodu. Tu koło tych. Tyk. Opa. Do góry i lecimy. No te cztery cylindry w tej siątce to jednak robią robotę. Fajnie ten ciągnik chodzi. Opa. Ła. Prawie żebym to zeszło, ale chociaż nabiła się głębiej. Opa, cofiemy. Cielaczki se rosną powoli. A, opsa. A żebym to nabił bardzo fajnie i teraz nie będzie chciał zejść. Opa. A, nie zdejmę tego. Temu, czekajcie, wysiądziemy. Opa, widzowie. E, tym pięknym kadrem ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawiajcie łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, komentarz. I co? Wpadajcie do chłopaków na Discorda, na TikToka, do opisu i co? Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!